Dobry, mam na imię Rarity i chcę wam powiedzieć, że bardzo się cieszę. A to jest, um, jakby to powiedzieć, serial, serial pod tytułem Porady Rarity, więc tak. Jeszcze się nie pytaliście mi, jakie chcecie porady, ale to pierwszy odcinek, więc tak. To jest mój laptop. O, widzicie? I na przykład tak, y, mam na nim fajne gry. O, tutaj jest ładna, po prostu oglądam to i to jest taki piękny film. Weźcie sobie, włączcie.
Chcę uszyć dla siebie piękny kaftan.
Yy, nie, jak to się nazywało? Dziki Mustang? Chyba tak. Dziki Mustang z dol... Yy, Zaginionej Doliny.
Gdzie Bajazyd?
Chyba coś takiego.
Śpi.
Nie wiem, ale na pewno ładna.
Był bardzo zmęczony.
Dobra, więc tak, mam grę. Tor. Yy, mam tak. Yy, yy, Windows Live Movie, Wolf, Torch, yy, Audacity, jeszcze muszę się tego nauczyć obsługiwać.
Po co przyszłaś? Bilaga mnie przysłał. Podobno dziś któraś ma iść do Lalkowej.
Yy, Minecraft do wgrania, yy, taki coś, żeby kolekcja My Little Pony. Minty, kocham cię Minty. I Minecraft, lubię w to grać.
Które?
I muzyka, tam się zapisuje pliki.
Bilaga nie powiedział.
I filmy, i Cadence.
Co robi?
Tak ją nazw tak nazwałam. Więc tak, kontynuując, bardzo się cieszę i chcę, żebyście dawali komentarze na wrzuta, bo w ogóle nikt nie daje komentarzy na wrzuta. I proszę pisać na dole, na, w komentarzach, tam gdzie jest wrzuta.
A potem sokół zjadł wszystkie niewiniątka.
Coś, no wiecie, na przykład tak.
Co do
Yy, Yy, po, chciałabym się zapytać Rarity, która gra jest najfajniejsza, który styl wybrać, no i takie tam.
Ładnie? Ty, Jarocho, co jakieś bajki opowiadasz? Nie twój interes. Wynocha.
Tam. Więc tak, odpowiem wam na wszystko.
Uważaj, co mówisz. Jak ci zaraz przyłożę.
Wszystko, więc pytajcie się mnie śmiało, nie gryzę.
Nie strasz mnie.
<laughs> Więc tak, dzisiaj będzie...
Mówiłem, żebyś się wynosił.
Hmm, będziemy patrzeć se muzykę. Kto nie lubi muzyki? Więc tak, załączę. Więc tak, może zacznijmy od Gold Extra. Potem mówi, potem mówcie, która piosenka jest najfajniejsza. To jest Gold Extra.
Nie widać. Gold Extra. Dobra, proszę nie denerwuj, bo to mój telefon, moja kamera niestety dłużej tego tam. Love is Blue. Twilight śpiewała. Ach, klawiatura jest mini kucykiem w domu, no to muszę czasem tego i tamtego, ale Love is Blue to Twilight śpiewana. Sobie Cadence i Shanika Mora, bardzo ładna piosenka. Love is blue. Ale kontynuując, nie będziemy przechodzić do takiej. Angel of Darkness. Luna. To zła, wredna, jak znacie Lunę. Ona jest po prostu wredna. Bardzo wredna. I to bardzo straszne. Bo co tutaj piszę? O, o, mam tylko dziewiętnaście procent baterii, więc muszę się streszczać, inaczej mi, mi z filmiku będą nici. Więc tak. To jest ładna piosenka. I'm in hate for you. I'm in heaven when you kiss me, kiss me. To jest ładna piosenka. A co wy tutaj robicie? Więc tak, bardzo fajna piosenka, ale przejdźmy do Love Warrior. Nie wiem, co to znaczy, ale na pewno to jest głupie. O, nie przejmujcie się, bo to ta mój tata. Albo to jest beznadziejna piosenka. Wiecie, moja przyjaciółka Fluttershy dowiedziała się o Slendermanie. No tak, jak się dowiedziała, to nie mogła spać po nocach, aż jej opowiedziałam historię Blondie Mary. No po prostu ja słyszałam, że ona została zamordowana przez swoją matkę, ale to już nie temat o muzyce. Co to ma być? Dobra, za chwilę wracam. O, prawdziwa miłość. Do końca choć brakło sił, ona nie chciała być każdego dnia. Trochę smutna, ale ładna. Prawdziwa miłość, no to, to jest przepiękne. O i niestety to mi coś nie chodzi, nie wiem dlaczego. Piszcie, dlaczego mi nie chodzi, nie wiem, ale zobaczymy.
Ona sama siedzi znów Przypomina sobie chwile, w których już
Dobra, następna piosenka.
drugi. Żadne z nas
Już nie pamięta, troszkę biegły dni. To jest przepiękna piosenka, po prostu taka fajna. A poza tym kupiłam sobie nową kamerę. No to taki super telefon, ale niestety ja nie mogę sobie... To znaczy kamera, że nie mogę sobie pobrać aplikacji. Dobra, kupiłam sobie telefon Samsung i nie mogę sobie pobrać aplikacji. Ale poza tym cieszę się, bo nie mogłam dać taki i musiałam sobie wziąć takie coś, żebym musiała gadać przez coś. I potem zapomniałam rol. I pa. Dobra, ale się streszczam, bo mi zostało osiemnaście procent. Wytrzymała bateria. Cieszmy się. Następna piosenka to... Następna piosenka to jest...
O tym, kto może przekroczyć próg mojej komnaty.
Wiem, trochę nostalgia, nie nostalgia, to jest bardzo fajne. Więc a następne oglądajcie mnie trailer Maja. Skończymy tą piosenką. Oki. Pójdź cały ekran, amigo. A, przepraszam.
Ten śmierć nie będzie.
Bardzo dziękuję za oglądanie mnie i pa, pa.
czterdzieści jeden,
Do widzenia. Oglądajcie mnie.
trzydzieści osiem, trzydzieści sześć, trzysta sześć.
Yo. Pa! Oj, proszę, piszcie, napiszcie komentarze i piszcie o porady Rarity. No jest. Jeśli nie będzie nic na komentarzach na dole, nic nie będzie pisało, no tak, yy, trzy dni poczekam, nie. No jakby jutro coś mogło pisać, to weźcie, proszę was. Weźcie, mm, no, no dajcie i proszę, żeby pisało. Jeśli jutro nic nie będzie pisało o osiemnastej, no to nagrywam. Nagrywam to o osiemnastej, no nie, może trochę wcześniej niż osiemnasta, ale proszę, streszczajcie się, bo o co to? Tam na stulecie! Fajne ci, prawda? Co to za jakieś... Dobra, to pa! U, nawet... Jak ja to kocham, dobrze, że im nie powiedziałam. A co wy tu robicie?
Tobie i twoim synom długie życie.
Hmm.